Dzień dobry Państwu. Hejka wszystkim. Jestem... Chwilkę. Zanim zaczniemy, to ja sobie tutaj dobrze ustawię światło, bo widzę, że źle weszłam, a pani Asia zawsze powtarzała, że to bardzo ważne, żeby dobrze wejść w światło. Okay. Teraz czuję to światło na twarzy, więc myślę, że jest ok. Jak nie, to przepraszam pani Asiu. Dobrze. Jestem Justyna Jędrzejczak i mam do Was jedno pytanko. Jak się teraz czujecie? Bo ja już trzy miesiące siedzę w domu i powiem Wam szczerze, że bywało lepiej. Bywało lepiej, jak cztery lata temu zdecydowałam się wyjechać do Krakowa, pięćset kilometrów od mojego domu. Wtedy wszystko się zaczęło. Zaczęła się moja przygoda z Młodzieżowym Domem Kultury imienia Andrzeja Bursy. Niesamowity czas, który bardzo dużo mi dał i, i wpłynął na moje myślenie. Poznałam cudownych ludzi, którzy nauczyli mnie nowego i, i myślę, że lepszego życia, za co z całego serca dziękuję. Teraz jak tak siedzę w domu, to naprawdę zaczęłam wszystko doceniać i, i wracać wspomnieniami. Więc jak zobaczyłam, że M D E K zaczyna wstawiać swoje spektakle, to bardzo się ucieszyłam. I nie ukrywam, że czekałam, aż ukażą się spektakle z moim udziałem. W końcu nadszedł ten dzień, gdy pani Asia napisała do nas z prośbą o nagranie zapowiedzi, więc jestem. I chciałam Was zaprosić na bardzo ważny dla mnie spektakl, którym jest Poczekalnia. Ten spektakl zostanie w mojej głowie już do końca życia. Często do niego wracam. Jest dla mnie taki ważny, dlatego że powstał z naszych improwizacji, przez co jest taki bardzo nasz. Każdy sam tworzył swoją postać i zrobił ją tak, jak czuł. Dzięki temu myślę, że jest on prawdziwy i może sprowokować do myślenia. Dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że nie będziecie żałować. Pa!